Rafał, przerwaliście tą świetną passę Katowic. Udało się zrewanżować również za mecz przegrany w Katowicach. No i wróciliście do gry po tym niezbyt udanym finale Pucharu Polski.
Tak, na pewno chcieliśmy bardzo szybko zapomnieć o tym nieudanym meczu w Sanoku i, i udowodnić kibicom, tak jak wcześniej powiedziałem, tego, że potrafimy grać w hokeja i że to był wypadek przy pracy. No, tam nam praktycznie nic nie wychodziło. Dzisiaj mieliśmy może i nie tyle szczęście, co, co z gry może wyglądało to, że jesteśmy lepszą drużyną. Troszkę nerwowości i dużo kar w drugiej tercji zadecydowało o tym, że, że drużyna z Katowic uwierzyła w siebie, że, że może z nami grać, bo praktycznie w pierwszej tercji byliśmy drużyną, która przeważała. Też du- duży plus dla bramkarza G K S-u Katowice, który, który bardzo świetnie dzisiaj bronił i jeżeli by nie jego interwencje, to w, po pierwszych czterech minutach mogło być, mogło już być praktycznie po meczu, ale bardzo dobrze bronił i G K S Katowice powinni bardzo mu dziękować, podziękować za to.
No właśnie, druga tercja obfitowała w ogromną ilość kar. Wam udało się jakoś ten okres przetrwać. W końcówce meczu pokazaliście charakter i tak naprawdę w końcówka zadecydowała o tym zwycięstwie.
W dzisiejszym hokeju bardzo wiele zależy od przewag, od osłabień i jeżeli trenujesz nad tym elementem bardzo dużo i bardzo dużo trenujemy też, mamy piątki, które wychodzą i, i które wiedzą, jak mają się zachować. Na pewno dużo poświęcamy czasu temu elementowi i udało nam się wybronić te wszystkie osłabienia i, i dowieźliśmy to zwycięstwo do końca. Mieliśmy troszkę więcej szczęścia przy grze w przewadze i myślę, że, że to też było kluczowym momentem i naszego końcowego wyniku.
Nowy rok, nowe nadzieje. Powiedz, czego życzyłbyś sobie i klubowi w tym nowym roku?
Przede wszystkim jej kontuzji dla, dla siebie i dla całego klubu, bo pierwszy raz jestem w tym klubie, ale nie spotkałem się jeszcze z taką ilością kontuzji i to zawodników, którzy, którzy są podstawowymi zawodnikami. W Targu było, było też kontuzji bardzo, bardzo dużo, nieraz w roku było nawet około pięciu kontuzji, ale nie byli to zawodnicy, którzy, którzy ciągli tą grę. Tutaj było, tutaj tak się stało, że zawodnicy, którzy są podstawowymi zawodnikami, mają bardzo poważne kontuzje, ale mam nadzieję, że wszystko, wszystko wróci na dobre tory. Grzesiek wróci do nas i będziemy mogli zagrać jak najbardziej, jak najlepiej umiemy i wszystko wróci na dobrą drogę.